Agnieszka Picek, jestem pracownikiem Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Głogowie. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Głogowie zorganizowało dla rodzin zastępczych zawodowych i dla ich dzieci Mikołajki wraz z panem starostą głogowskim. Chciałam podziękować wszystkim darczyńcom i ofiarodawcom za okazane wsparcie i serce dla dzieci w pieczy zastępczej, za uśmiech na ich twarzach. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy kultywować, że tak powiem, takie Mikołajki dla naszych dzieci i myślę, że, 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 że też znajdziemy dużo takich ofiarodawców.
Mamy przepiękny, przedświąteczny czas w tej chwili. Czas spotkań, czas radości, czas, który spędzimy w gronie naszych najbliższych. I właśnie dlatego jesteśmy my wszyscy tutaj, bo mam nadzieję, że wy nas, a my was na pewno traktujemy jako najbliższych. Dlatego bardzo się cieszę, że możemy ten dzień dzisiaj z wami spędzić, pobawić się z wami, pojeść dużo cukierków, prawda? I jeszcze przywitać świętego Mikołaja z tego, co słyszałem. On już się zbliża, już się zbliża, myślę... Dzieje! Dzień dobry, witajcie wszyscy! Go, go, go! To dla mnie? Dziękuję! Chodź do mnie! Chodź, dzień dobry! Witajcie wszyscy, cześć! Wasz piękny krawat! Dzień dobry, witajcie wszyscy, dzień dobry! Dzień dobry, byliście grzeczni? A ja piątka i piątka, widać po buzi. E, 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 e. Dzień dobry, cześć panowie! Witam was serdecznie, dzień dobry! Moi drodzy! Czy wszyscy w tym roku byli grzeczni? A zatem przywiozłem wam mnóstwo prezentów. Cieszycie się? Tak. Dobra, uwaga, Oskar, schodzimy.
Prezenty dla swoich młodszych, zapraszam. Jest, bardzo proszę. O, trzeba mieć dużo siły. To ja wstanę, pomogę. Pomóżcie chłopcy. No, całe szczęście. Proszę bardzo. Ale nie, nie, taki mały, bardzo proszę. Dacie radę? Uwaga, proszę, trzymajcie. Prawej nie widzę. Bardzo proszę. Trzymaj to może. O, to jest leciutko. Damy buziaka? O, róbcie fotki. Mua! Oj, oj, oj. Scena kolano do Mikołaja, robimy fotki. Jedyna.